Dzień dobry Państwu, witam na kanale Jabłuszkowy Świat.
Dom.
Dzisiaj takie nietypowe nagranie, ponieważ chcę pokazać, jak słuchać książek w aplikacji Voice Dream Reader. Uważam, że to jest najlepsza aplikacja do słuchania książek, ale jak tam wrzucić książki, na przykład z Głównej Biblioteki Pracy i Zabezpieczenia Społecznego. No oczywiście można to zrobić za pomocą komputera, to jest bardzo prosta sprawa, ale jak to zrobić za pomocą iPhone'a? Oczywiście do słuchania książek na iPhone'ie z Głównej Biblioteki Pracy i Zabezpieczenia Społecznego jest specjalna aplikacja. Nie będę tu podawał nazwy, żeby czegoś nie pomylić, ale jeżeli mamy w tej aplikacji, możemy tylko słuchać i pobierać tylko do tej aplikacji i tylko w niej słuchać. I książek nie możemy sobie na przykład wyeksportować do aplikacji Voice Dream Reader, która jest dużo lepsza od tej dedykowanej do Głównej Biblioteki Pracy i Zabezpieczenia Społecznego. Dużo lepsza, dużo fajniejsza, lepiej się jej używa, aczkolwiek w tej chwili trochę kosztuje, ale kto ma już ją kupioną dawniej, no to może ją mieć nadal. Zaraz pokażę, jak to zrobić, żeby wrzucić sobie książkę z Głównej Biblioteki Pracy i Zabezpieczenia Społecznego. Można oczywiście bibliotekę znaleźć w Safari, w wyszukiwarce, ale można też sobie zrobić tam taką zakładkę, którą można umieścić na ekranie początkowym. Ja tak zrobiłem i ta zakładka jest na moim ekranie początkowym. Zaraz Państwu pokażę, jak to zrobić, jak pobrać, jak przerzucić sobie do Voice Dream Readera.
YouTube. Ostatnio uaktualnione. Strona 2 z 4.
Tak.
IT. Serwis wypożyczeń online działu zbiorów dla niewidomych Głównej Biblioteki Pracy i Zabezpieczenia Społecznego.
I tu jest ta zakładka. Teraz tylko klikam dwukrotnie jednym palcem w tą zakładkę. Ona się otwiera.
Safari. Logo KTPIS. Klik. Serwis wypożyczeń online. Logo KTPIS. Logo KT. Serwis wypożyczeń. Zaloguj się. Odwiedzony. Łącze. Has. Użytkownik. Has. Zaloguj. Zapomniałem. Zaloguj. Przycisk. Zaloguj. Użytkownik. Zalogować się. Użytkownik. Hasło. Podaj swoją nazwę. Logowanie. Logo KTPIS. Logo KTPIS. Logowanie.
Tak, to jest...
Podaj swoją nazwę. Użytkownik. Has. Zapamiętaj. Zaloguj. Zapomniałem swoją nazwę. Zapomniałem swoje. Jeżeli masz problem z systemu pomocy. Jeżeli zapomniałem swoją.
Tak.
Zaloguj. Przycisk.
Nie będę wpisywał tu hasła.
Zaloguj. Użytkownik. Zalogować się w DZ. Logo KTPIS. Kliknij. Logowanie. Podaj swoją nazwę. Użytkownik. Hasło. Podaj swoją nazwę. Logowanie. Logo KTPIS. Logo KT. Logowanie. Podaj swoją nazwę. Użytkownik. Hasło. Zapamiętaj moje. Zaloguj. Przycisk. Zaloguj. Użytkownik. Zalogować się w DZDNPL, używając zachowanego hasła.
Używaj Migdalski. Przycisk. Używaj. Uwaga. Aby zalogować się w DZDN.pl, użyj Touch ID.
Teraz Touch ID.
Użytkownik. Logo KTPIS. Strona główna. Ścieżka dźwiękowa. Co znajduje się?
I teraz szukam sobie,
Wyszukiwanie w całym serwisie. Nagłówek poziomu 2.
przesuwając palcem w prawą stronę.
Znajdź. Szukaj. Katalogi. Szukaj. Znajdź. Pole tekstowe.
Oczywiście tu może sobie wpisać pole tekstowe, co chcę, ale ja będę chciał sobie z najczęściej czytanych, bo też mam taką możliwość.
Szukaj. Katalogi. Moje zakładki. Nowości. Autorski. Tytułowy. Cyklu ukośnik serii. Łącze.
Tu mamy wszystko.
Tematyczny. Łącze.
Przesuwam oczywiście palcem w prawą stronę.
Lektorów. Sygnatur. Moje czytane. Nieprzeczytane w ocen. Najczęściej czytanych. Odwiedzony.
Najczęściej czytane.
Łącze.
No, akurat to wybrałem, ale mógłbym sobie wybrać równie dobrze co innego.
Logo KTPIS. Kliknij, aby przeczytać. Menu. Katalog najczęściej czytanych WOST. Filtr czytanych. Wyłączony.
Przesuwam palcem w prawo.
Przycisk. Zmień filtr czytany. Co to jest filtr czytany? Filtr gatunku. Edytuj filtr gatunku. Co to jest filtr filtr nowości? Wszystkie. Strona 1 z 12. Następna strona. Widok. Lista. Szczegóły. Kropka. Tytuł. Autor. Tematyka. Kiedy czytane? Ile osób?
Tu wszystko mamy podane.
Nagłówek kolumny. Kolumna. Nigdy nie będę. Autor. Dydycz. A. Tematyka. R. Kiedy czytane? 2023. Ile osób? Tytuł. Ile osób? 255.
Proszę bardzo, 250 osób przeczytało.
Wiersz 2. Tytuł. Chwile. Autor. Tytuł. Chwile, których nie znamy. Opowieść o Marku Grechucie. Autor. Sztokfisz. Marta. Tematyka. Biog. Ile osób? Tytuł. Typieronie. Biog. Ile osób? Tematyka. Autor. Tytuł. Autor.
Te poszukamy następnej.
Tematyka. Ile osób? Tytuł. Autor. Tytuł. Typieronie. Biografia Franciszka Pieczki. Kolumna 1. Łącze.
I teraz klikam w to, łączę.
Logo KTPIS. Kliknij, aby przeczytać opis.
I teraz szukam, żeby znaleźć.
Obrazek. Logo KTPIS. Kliknij, aby przeczytać opis.
Przesuwam te.
Menu. Przycisk. Katalog tytułowy. Filtr czytany. Zmień filtr czytany. Co to jest filtr czytany? Filtr gatunku.
Nadal muszę przesuwać palcem w prawo.
Edytuj filtr gatunku. Co to jest filtr filtr nowości? Tytuł. Typieronie. Czytany przez 170. Autor. Jaros. Magdalena. Biogr. Autor. Czas trwania. Portret popularnego aktora. Zaznacz typieronie. Biografia Franciszka Pieczki. Pole wyboru. Zaznaczone. Znajdź w Google informacje o książce. 1 ocen. 0 komentarzy tytułu. Dajsy sygnatura 23361. Nagłów. Czas trwania. 7. 203.0. Dodano. 2000. CZ. Wereśniak W. U. Średnik. Plik. 20. Rozmiar. 200. Plik. 23361 podkreślenie ty podkreślenie pieronie podkreślenie biografia podkreślenie Franciszka podkreślenie Pieczki zip. Łącze.
I teraz w to klikam dwukrotnie jednym palcem.
Przystępujesz do pobrania pliku książki, ty pieronie. Biografia Franciszka Pieczki. Nazwa pliku. 20. Typ. Daisy.
Przesuwam palcem oczywiście w prawo.
Rozmiar pliku. Aktualny limit po wypożyczeniu w przypadku problemu pobierany plik będzie rozpocznij zabezpieczanie.
Rozpocznij zabezpieczanie i teraz w to klikam dwukrotnie jednym palcem.
Łącze.
Plik jest zabezpieczany. Będzie gotowy za około 20 sekund.
No i teraz mi podaje czas, bo plik musi być zabezpieczony znakiem wodnym, więc trzeba chwilę poczekać. Zaraz zobaczymy, to powinno trwać dość szybko.
Odśwież stronę. Kontakt z DZDN. Pozostały miesięczny limit wypożyczeń. Tytułów 15. Skanowisko 15. Odśwież stronę. Trwa nagrywanie dźwięku. Plik jest zabezpieczany. Będzie gotowy za około 20 sekund.
20 sekund to czasami trwa trochę dłużej.
Przystępujesz do pobrania pliku książki, Ty Pieronie.
O, już jest.
Biografia Franciszka Pieczki. Nazwa pliku. 2. Typ. Daj. Rozmiar pliku. 203,04 MB.
Przesuwam palcem w prawo.
Dokładny rozmiar. Tytuł już obliczony. Plik został zabezpieczony. Pobierz plik 23361 podkreślenie ty podkreślenie Pieronie podkreślenie biografia podkreślenie Franciszka podkreślenie Pieczki zip. Łącze.
I teraz klikam dwukrotnie jednym palcem.
Uwaga, czy chcesz pobrać 23361 podkreślenie typ? Zamknij. Pobierz. Przycisk.
Przesuwam palcem w prawo. Pobierz.
Pobierz. Pobierz plik 23361 podkreślenie ty podkreślenie Pieronie podkreślenie biografia podkreślenie Franciszka podkreślenie Pieczki zip. Łącze.
No i ten plik jest już w trakcie pobierania i znajdzie się w moich pobranych.
Kartę. Przycisk.
I teraz chcę to sobie zamknąć, więc w prawym rogu na dole mam karty.
Kartę. Przycisk.
Klikam dwukrotnie jednym palcem.
Kartę. Przycisk. Kartę. Przeszukaj kartę. Pole wyszukiwania.
I teraz u góry, też po prawej stronie, mam coś takiego jak ją zamknij.
Orient. Trwa. Rozpoczęcie pobierania. Serwis wypożyczeń online DZDN. Karta. 2 z 3.
Zamykam, przesuwając palcem z góry na dół.
Zamknij. Rozpoczęcie pobierania. Serwis wypożyczeń online DZDN. Karta. 2 z 2.
Jeszcze raz przesuwam palcem z góry na dół w prawym górnym rogu.
Zamknij.
No i mogę z tego teraz wyjść.
iTunes Store.
<clears throat> I szukam plików. Szukam plików.
Pliki. Strona 3 z 4. Czyli to trwa nagrywanie dźwięku.
Ach, to daleko.
8:56. Przycisk. Rzecz na pasku. Gmail. Is Reader. W iCloud. Strona 2 z 4. iTunes Store. Trwa FaceTime. Skróty. Ustawienia. FaceTime. Pliki.
Pliki. Wchodzę w te pliki. I teraz w pobranych.
Pliki. iCloud Drive. Pobrane rzecz. Szukaj. Pole wyszukiwania. Folletken. Uciekł. 23345 podkreślenie nigdy podkreślenie nie pod. Folletken. 23361 podkreślenie ty podkreślenie Pieronie podkreślenie biografia podkreślenie Franciszka podkreślenie Pieczki zip. Plik archiwum zip. 8, 55. Strzałka w górę oczekiwanie.
Chwileczkę trzeba poczekać, ponieważ musi się ten plik dokładnie pobrać. A to trwa dość krótko.
Folletken. 23361 podkreślenie ty podkreślenie Pieronie podkreślenie biografia podkreślenie Franciszka podkreślenie Pieczki zip. Plik archiwum zip. 8, 55. Strzałka w górę oczekiwanie.
No, możemy też zrobić w ten sposób, że możemy ubić aplikację i wtedy może szybciej troszeczkę się pobierze.
Pliki.
Spróbujemy.
Ekran przełączania aplikacji. Pliki. Aktywny. Zamykam pliki.
Przesuwam.
Safari. Aktywny.
Przesunąłem.
Recorder HQ. Aktywny.
Rekordera HQ nie będziemy zamykać, ponieważ nagrywa się tam dźwięk.
Pliki. Pliki. A. Szukaj. Follett Ken. Uciekł. 23 345 podkreślenie nigdy podkreślenie. Follett Ken. 23 361 podkreślenie ty podkreślenie pieronie podkreślenie biografia podkreślenie Franciszka podkreślenie Pieczki zip. Plik archiwum zip. 8, 55, 212,5 MB.
Tak, już to jest pobrane, więc teraz przesuwam sobie palcem z dołu do góry na tym.
Przeciągnij rzecz.
Pierwsza rzecz, drugi raz przesuwam palcem w górę.
Usuń. Udostępnij.
Trzeci raz, jak przesunąłem, jest udostępnij. Klikam. I teraz szukam czegoś takiego jak Voice Dream Reader.
23 361 podkreślenie ty podkreślenie pieronie podkreślenie biografia podkreślenie Franciszka podkreślenie Pieczki.
To powinno być gdzieś tak po środku iPhone'a w dolnej części.
Voice Dream. Przycisk.
Akurat trafiłem. To nieraz trzeba poszukać, ale akurat trafiłem i teraz klikam dwukrotnie jednym palcem.
Voice Dream.
Czekam chwileczkę. Czekam.
Voice Dream Reader. Zarys biblioteki.
Tak. I już jestem w bibliotece.
Przycisk. Zarys biblioteki. Trwa nagrywanie. Zarys biblioteki. Pliki. Nagłówek. Szukaj. Pole wyż. Sortuj według. Widok siatki. Zaznaczone. Nowy. Ty pieronie. Biografia Franciszka Pieczki. Jaros Magdalena. 7 godzin, 21 minut i 12 sekund. 0% przeczytane. Daily audio format.
Tak, no i teraz jeżeli teraz sobie na tym zrobię palcem z góry na dół,
Odtwarzaj.
to mogę odtwarzać.
Magda Jaros, Ty Pieronie, biografia Franciszka Pieczki.
Zarys biblioteki. Przycisk.
Nagranie na podstawie edycji książkowej, wydanie pierwsze, wydawnictwo Rebis, Poznań, 2020.
Dobrze, ale teraz wydaje mi się, że to jest troszeczkę za wolno, więc sobie to zamykam.
Teraz czytane. Ty pieronie. Biografia Franciszka Pieczki. Jaros Magdalena.
I jeżeli teraz jestem na tym,
7 Teraz czytane. Ty pieronie. Biografia Franciszka Pieczki. Jaros Magdalena. 7 godzin, 21 minut i 12 sekund. 0% przeczytane. Daily audio format.
teraz klikam dwukrotnie jednym palcem
Teraz czytane. Biblioteka. Przycisk.
i teraz otwiera nam się sterownica.
Tytuł. 0 sek. 65 pro. Nagłówek. Następny plik. Poprzedni plik. Przycisk.
Przesuwam palcem w lewo.
Dodaj zakładkę. Ustawienia wizualne. Ustawienia audio. Przycisk.
Ustawienie audio.
Regulacja.
Klikam dwukrotnie jednym palcem.
Ustawienia audio. Zamknij. Szybkość czytania. Nagłówek. Prędkość. 100%. Regulacja.
I teraz mam tu regulację. Przesuwam palcem w górę.
125%.
125%.
150%. 175%.
Dobrze, mamy 175%. Ja słucham zawsze w takiej prędkości.
Zamknij okno wyskakujące.
Zamykam.
Biblioteka. Przycisk.
Biblioteka.
Teraz czytane. Ty Pieronie. Teraz czytane. Ty. Szukaj.
To robiłem w górnym lewym rogu.
Teraz czytane. Ty Pieronie. Biografia Franciszka Pieczki. Jaros Magdalena. 4 godziny, 12 minut i 7 sekund. 0% przeczytane. Daily audio format.
Tak. O, już jest czas krótszy. Przesuwam palcem z góry na dół, żeby odtworzyć.
Odtwarzaj.
23 rok.
Książka została nagrana przez Stowarzyszenie Larix w ramach projektu Zasłuchani w literaturze, współfinansowanego przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Pięknie. Więc uważam, że poszło to dość szybko, aczkolwiek w niektórych aplikacjach przez komputer trwa to może szybciej, aczkolwiek uważam, że z DZDN-u książki pobiera się bardzo fajnie, mimo to, że jest chwila na zabezpieczenie tej książki, ale jest super.
Pliki.